O dokonanie
osiemnastego lipca uroczyście otwarto teren rekreacyjny nad Łarpią, który utworzono kosztem blisko siedmiu milionów złotych.
Obiekt, który dzisiaj oficjalnie otwieramy, jest kolejnym etapem realizacji Starego Miasta, jak i zwieńczeniem ponad dwudziestoletniej współpracy z miastem Pasewalk. Teren służy zarówno jako miejsce wypoczynku oraz integracji mieszkańców, jak i jest charakterystycznym elementem atrakcji turystycznych dla osób odwiedzających Police. Pisać dwunasta piętnaście. Idealnie. Cztery. Dziękujemy. Co to? To nie, nie, nie?
Czas na wodzie, no to, to mogę tylko powiedzieć, kolejne fantastyczne miejsce nad wodą na, na Pomorzu Zachodnim.
W pobliżu polickiej Starówki zbudowano obiekt, który ma służyć mieszkańcom i turystom. Znajduje się tu pomost dla spacerowiczów i rowerzystów, miejsca do cumowania kajaków, połowu ryb, grillowania, wypoczynku nad wodą, aktywności ruchowej, gry w szachy i warcaby. Przedstawiciele każdej grupy wiekowej znajdą tu coś dla siebie. Zagospodarowanie terenu obejmuje linię brzegową o długości dwustu trzydziestu metrów. Teren jest monitorowany. Zadanie można było zrealizować dzięki programowi rewitalizacji Polic. Środki finansowe pochodziły z programu Interreg V A oraz Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Zachodniopomorskiego na lata dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego.
Pani sekretarz, która ten projekt rozpoczęła, zaangażowaliśmy już na tym etapie.
W Policach może powstać program skierowany do osób, które nie mogą mieć dzieci. Policcy radni Koalicji Obywatelskiej Rady Miejskiej złożyli do burmistrza wniosek w sprawie utworzenia gminnego programu in vitro.
To pierwszy krok w tym kierunku. Żywię nadzieję, że będziemy dalej pracować. Przed nami jeszcze jest dużo pracy i to przedsięwzięcie na pewno zakończy się sukcesem. Tego życzę sobie i tu wszystkim naszym zgromadzonym.
W ostatnim roku w gminie Police urodziło się około trzy tysiące dzieci mniej niż w roku poprzednim. Państwo polskie nie daje bezpłodnym rodzinom realnej szansy na narodziny dzieci. Problemem muszą się zająć samorządy.
Dzięki in vitro na świat przychodzą dzieci, co jest dzisiaj niezwykle ważne, ponieważ dzieci to nasza przyszłość.
Szacuje się, że w Polsce około połowa par może mieć problemy z niepłodnością.
Sprawne przeprowadzenie programu umożliwi na przykład współpraca z profesorem Rafałem Kurzawą, który tworzył ogólnopolski program in vitro oraz zaangażowanie stowarzyszenia Nasz Bocian. Powstanie programu w gminie Police wspierają także między innymi marszałek województwa zachodniopomorskiego Olgierd Geblewicz i europoseł Bartosz Arłukowicz. Aby wprowadzić program w życie, gmina powinna znaleźć środki na ten cel, a radni muszą przegłosować projekt stosownej uchwały. Szacowany koszt programu to blisko sześćdziesiąt tysięcy złotych. Gmina może otrzymać dofinansowanie w wysokości pięćdziesiąt procent z programu marszałkowskiego. trzydziestego czerwca w Urzędzie Miejskim w Policach odbyło się spotkanie burmistrza Polic z Heleną Goliszewską, zawodniczką uczniowskiego klubu lekkoatletycznego Ósemka oraz z jej trenerem Ryszardem Kamińskim. Policzanka zdobyła złoty medal w biegu na sześćdziesiąt metrów podczas ogólnopolskiego finału czwartków lekkoatletycznych w Łodzi, będących nieoficjalnymi mistrzostwami Polski dzieci. Za liczne osiągnięcia sportowe, które jednocześnie promują gminę, burmistrz Polic wręczył nagrody zawodniczce i jej trenerowi.
Helenie Goliszewskiej, zawodniczce Uczniowskiego Klubu Lekkoatletycznego Ósemka Police, wyróżnienie za wybitne wyniki sportowe. Gratuluję Ci i dziękuję Ci.
Dziękuję.
Encyklopedia cięższa od Twojej dyscypliny. I proszę bardzo.
Dziękuję.
Jeszcze raz gratuluję. Tak.
Dziękuję.
Do największych osiągnięć młodej Policzanki należy półfinałowy wynik siedem przecinek dziewięćdziesiąt sześć setnych sekundy. To jej nowy rekord życiowy, rekord klubu i najlepszy wynik w Polsce w tym roku w kategorii do lat czternastu. A co sama zawodniczka uważa za swój największy sukces?
Myślę, że te trzy lata temu właśnie wygrana na czwartkach lekkoatletycznych na sześćdziesiąt metrów, również pierwsze kółko olimpijskie, które dostałam w zimą dwa tysiące dwudziestego drugiego, właśnie za to osiągnięcie, za wygraną na czwartkach lekkoatletycznych. No myślę, że też druga klasa na sto metrów, no i to osiągnięcie...
Druga klasa sportowa.
Tak. No i właśnie pobicie rekordu, który utrzymał się, utrzymywał się pięćdziesiąt lat w województwie naszym. Czasy ze stopera, które tak naprawdę no, nie liczą się w ogóle, bo no, zależnie od...
Helena ma szansę na start w olimpiadzie. Gmina Police wspiera młodą zawodniczkę, a także innych sportowców, którzy wkładają wiele pracy, by osiągać dobre wyniki na arenie ogólnopolskiej, a nawet światowej. Najlepsi zawodnicy mogą liczyć na stypendium burmistrza.
dwudziestego drugiego lipca o godzinie dziesiątej w Trzebieży uroczyście rozpoczęły się pięćdziesiąte dziewiąte etapowe regaty turystyczne. Potrwają do trzydziestego lipca i obejmą wody Roztoki Odrzańskiej, Zalewu Szczecińskiego, Zatoki Pomorskiej oraz Morza Bałtyckiego. Zorganizował je Zachodniopomorski Okręgowy Związek Żeglarski przy współudziale między innymi władz gminy Police.
Dzisiaj rozpoczynamy te regaty, jak gdyby przed rok, rokiem wielkiego jubileuszu, sześćdziesięciolecia. To będzie w następnym roku, a już dzisiaj, ja, ja to mówię od dwóch lat, żyjemy tą wspaniałą uroczystością, jakie będą sześćdziesiąte regaty turystyczne w następnym roku, dwa tysiące dwudziestym czwartym. Także już wszystkich w imieniu organizatorów i to ja osobiście jako mieszkaniec Trzebieży serdecznie Państwa zapraszam.
W uroczystości wzięli udział przedstawiciele władz samorządowych i związków żeglarskich.
Wszystkie gminy, które nas goszczą i e, współorganizują z nami tą imprezą, także wielkie podziękowania dla, dla samorządu. W tym przypadku dzisiaj dziękujemy oczywiście Policom, zarówno starostwu, jak i e, gminie.
W regatach, które mogą się odbyć dzięki wsparciu finansowemu gminy Police, uczestniczy ponad dwieście pięćdziesiąt osób na sześćdziesięciu ośmiu jachtach. Zadaniem żeglarzy będzie pokonanie ośmiu etapów regat między portami Zalewu Szczecińskiego i Bałtyku. Pierwszy etap biegł do Nowego Warpna. Impreza odbywa się pod patronatem marszałka województwa zachodniopomorskiego. W Trzebieży przy Ochotniczej Straży Pożarnej powstała młodzieżowa drużyna pożarnicza. Młodzi ludzie pod okiem doświadczonych strażaków poznają tajniki służby i przygotowują się do wstąpienia w szeregi tej formacji.
Będzie to dla nich początek drogi, która przy, przygotuje ich, aby mogli stawiać czoła trudnościom i pomagać innym, naj, innym w najtrudniejszych chwilach.
Ochotniczą jednostkę zasiliło dziewiętnaścioro młodych adeptów pożarnictwa. Tego dnia złożyli uroczyste ślubowanie. Burmistrz Polic wyposażył drużynę w koszulki i czapki M D P.
Pogłębiać wiedzę, doskonalić umiejętności, postępować uczciwie, wykonywać sumiennie polecenia przełożonych i być wzorem w przestrzeganiu zasad ochrony przeciwpożarowej.
Dzieci i młodzież poprzez zawody sportowe, zloty i rajdy poznają zasady bezpieczeństwa i współpracy w grupie, odkrywając tajniki strażackiej służby.
No bo po prostu ja chciałem być strażakiem, od trzynastu lat chcę być i no właśnie, właśnie nigdzie nie było takiej, ja jak się dowiedziałam, że w Trzebieży została utworzona, no to po prostu chciałem do Trzebieży.
Trafiłem do młodzieżowej drużyny pożarniczej, bo chciałem zobaczyć, jak to jest.
I nauczyłem się must, musztry.
Straż nauczyła mnie tak, żeby ufać na przykład innym i być po prostu miłym dla innych ludzi, a przyciągnęło mnie to, że po prostu kiedyś chciałam zostać po prostu strażakiem.
Podczas uroczystości podpisano umowę włączenia O S P Trzebież do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Trzebiescy strażacy pozyskali środki na zakup sprzętu ratowniczego, który pozwoli jeszcze skuteczniej działać przy ratowaniu ludzi i mienia. Dzięki temu jednostka zwiększyła zasięg działania aż po Nowe Warpno. Dzięki gminie Police wybudowano najpierw strażnicę, a teraz garaż. Zwiększony zakres kompetencji i nowa infrastruktura znacząco wpłynie na bezpieczeństwo mieszkańców i turystów.
Należycie do ścisłej czołówki i w tej chwili jesteście w krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym, to znaczy, że wasza profesja, że wasz wielki honor reprezentować tu społeczność trzebieską i dbać o ludzi. Ludzi w każdej sytuacji, gdzie się znajdują w niebezpieczeństwie, jak już to powiedział pan prezes, na morzu, na ziemi i w powietrzu.
Ochotnicy rozszerzyli także zakres ratownictwa medycznego do poziomu zaawansowanego i będą udzielać pomocy także na wodzie. Wdrożenie nowych zadań pozwoli lepiej wykorzystać potencjał i kwalifikacje ratowników oraz możliwości pozyskanego sprzętu, między innymi ambulansu, lekkiego samochodu ratowniczo-rozpoznawczego, drona z kamerą termowizyjną, quada z przyczepką, łodzi i namiotów pneumatycznych. W ramach wieloletniej współpracy z gminą Police studenci Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego w Szczecinie zaprezentowali projekty zatytułowane Police przyszłości. To koncepcje i pomysły zagospodarowania różnych terenów i obiektów na terenie gminy. Pracami kierowała między innymi doktor inżynier architekt Elżbieta Czekiel-Świtalska, której za wieloletnią współpracę burmistrz Polic wręczył podziękowania.
To są wybrane przez nich miejsca. Nie narzucamy, gdzie mają robić projekty. Oni wybierają te miejsca, które im się podobają i robią właśnie to, jak widać, są większe, mniejsze tereny. No w tym roku takie novum dla mnie też było, które musiałam się nauczyć, bo w lesie na przykład zrobili przedszkole leśne, że dzieci osiemdziesiąt procent są w lesie, a bardzo mało w tych pomieszczeniach i to sama musiałam się do tego przekonać, nie było wcale takie proste.
Studenci zaprezentowali swoje pomysły zagospodarowania między innymi terenów leśnych i rekreacyjnych, a także klasztoru augustiańskiego w Jasienicy.
Stwierdziliśmy, że to będzie fajna opcja, jeśli zrobimy tam taką typową część kawiarni, kawiarnię razem z taką opcją kulturową, czyli miejsca na wystawy różne.
Sztuki, malarstwa, jakiejś tam rzeźby i tym podobne.
Współpraca studentów szczecińskiego Z U T u z gminą Police trwa od dwudziestu trzech lat. W tym czasie powstało wiele ciekawych projektów, które stanowią inspirację przy planowaniu inwestycji na terenie gminy Police.
Dają możliwość innego spojrzenia, takiego, które można by było zastosować. No my trochę inaczej działamy, my nie projektujemy, a, a, a ubieramy to w jakby obwarowania prawne.
Wystawa odbyła się pod patronatem burmistrza Polic oraz dziekana Wydziału Architektury szczecińskiego Z U T.